Postanowiłem polepszyć swoją kondycję i przetestować ją w maratonie. Nigdy nie trenowałem biegania i nigdy nie przebiegłem dystansu dłuższego niż 3 km. Stopniowo podwyższałem poprzeczkę do 5, 10, 16 km, aż przebiegłem półmaraton. Lecz dopiero przebiegnięcie ponad 40 km przyniosło ze sobą wiele ciekawych doświadczeń.
Wystrzał armatni.
Połowa za nami.